Hej, hej!
Hej, hej,
Z tej strony Magda, z Zamotanego Świata Magdusi, a z nią razem dzisiaj znowu jest kto?
Zosia.
Zosia. No teraz Zosia uparła się, że chce nagrywać.
Mama, to mam tam.
Poczekaj, tak, najpierw musiała zrobić wstęp, potem będziesz mówiła ty, okej?
Tak,
Poczekaj, okej. Tak więc Zosia sobie ubzdurała, że znowu chce nagrywać razem z mamusią. Chociaż mamusia już nie chciała z Zosią. No ale dobra, niech tylko ten kalendarz adwentowy minie, wtedy już Zosi nie będzie. No ale póki jeszcze jest kalendarz adwentowy, póki możemy znaleźć kuleczki, to Zosia z nami będzie, tak?
tak.
Okej. To co się mamusia zrobiła?
To, to jest Baba Jaga.
Tam jest Baba Jaga, no Baba Jaga, ja wiem, że jest, ale mamusia ci zrobiła... E,
To jest do bombka, to jest do chonika dużego.
tak, to jest bombka, na, duża bombka na choinkę. A wczoraj co robiłaś? Ubrałaś choinkę wczoraj?
Tak, koleżanka.
Ubraliśmy choinkę.
Tak.
I co tam ma powiesiłaś? Co powiesiłaś na choince? Bombki?
Bombki.
Tak, bombki. I światełka, tak. I co tam jeszcze jest?
Światełka. E, gwiazdka.
Gwiazdka, dobra. Zrobimy zdjęcie, pokażę wam później. W każdym bądź razie, e, w osiemnastej części gutowej doszło tutaj taki fragmencik, ten fragmencik i tutaj ten dach. Niedużo, zawsze coś tam do przodu, jakieś sześćdziesiąt, no dużo okien jest, sześćdziesiąt parę krzyżyków doszło.
Dużo okna.
Więc to jest nasza pani gutowa, nasza szacha. Coraz bardziej mi się podoba, znaczy wychodzi fajnie to cieniowanie. Myślę, bałam się, że jakoś tak strasznie wyjdzie, ale ta niteczka jednak się dobrze cieniuje, tak delikatnie. Takie przejścia są dość delikatne.
Tak.
No, tak Zosia, tutaj mamy i tutaj mamy akurat magnesik z zeszłorocznego kalendarza adwentowego, który dostałam od Iki.
Ma też ma takiego
Mama robiła wczoraj niedużo w sumie. Wczoraj w sumie niedużo zrobiłam.
domek.
Jakoś tak nie miałam ochoty, ale tak, e, zrobiłam tutaj
Takiego domu.
w tym domku
Takiego piniki.
<laughs> z pierników domek, tak. Tylko ja wczoraj przyszyłam e, koraliki te i białe, ale powiem wam, że
Te koliki tak są do domku i te koliki do domku.
powiem wam szczerze, że się źle wszywa. Znaczy się, wiecie co, bo to są, to są precjoza koraliki, koraliki, jak się nie mylę.
Tak, to jest do święta, to przyjdzie Mikołaj tam do ciasteczka.
Mhm. I one się dość tak źle to wszywają, jakieś krzywe są cały czas. Co je przykręcę, to jakieś tak krzywo rosną. No ale mniejsza z tym. Koraliki doszły i trochę brązowego, tutaj tego czerwonego trochę. A tam niedużo krzyżyków jakoś zrobiłam, ale trochę doszło. Trochę doszło, że może skończę na, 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 do Wigilii. <laughs> Może.
Okej. Nic, dzisiaj szybciutko będzie. Zbieramy się teraz, co, co się, co się za co, za otwieranie prezencików, tak? Najpierw prezencik od Jagody, tak.
Okej, ja otwieram.
Ty otwierasz, bo muszę najpierw tutaj to niebieskie, o, poczekaj. Tutaj to, zdjąć tą chusteczkę, ho, ho, tą.
Ja otwieram.
No to otwieraj. I co mamy?
Koraliki.
Koraliki.
Ja też zrobię te mamo koraliki.
Mam koraliki do mojego tajemniczego projektu.
Mama zrobi, mama zrobi, mama Zosia też zrobi mamo do koliki.
No, to się też zmienia koraliki. Kiedyś zmienia te drugie, a mam ma te. Tu są piękne koraliki, które mi są potrzebne do, do projektu, który zacznę w styczniu. Będzie mój nowy starcik.
A to robimy na
Ok, a tu jest druga paczuszka od, od, Marze, od Marzenki, tak, od Martusi. I tutaj co mamy? Uuu, co to jest? Materiał Lugana dwadzieścia pięć. I to jest szary. Bardzo ładny kolor. Herbatka. I co jeszcze? Jest kuleczka, czy nie ma? <gasps> Nie ma kuleczek? Nie. Co to jest?
Bawan.
O, bałwanek, jest kuleczka. Okej, czyli się znalazła kuleczka.
Jutro, jutro bym papa koleżanki.
A co, już uciekasz?
Tak, tak.
Dostałaś kuleczkę i uciekasz, tak?
To jutro pogadamy jutro koleżanki. Jutro.
Jutro pogadasz z koleżankami? Okej, no to uciekaj. E, czyli Zosia jutro pogada z koleżankami, starczy jej na dzisiaj. <laughs> Dostała kulkę i już może iść. Dobra. Czyli następnym razem zacznę od... od oj, tu jakaś igiełka. Od... Już papierki leżą i dzisiaj już, już ten. Zacznę od paczusi Martusi, od Marty, to na pewno dostanie kuleczkę i wtedy szybko ucieknie. Czyli tak, dostaliśmy Luganę, bardzo ładny, szara. A dzisiaj? Okej. I do tego koraliki też, od Jagody śliczne. To są koraliki, które będą potrzebne mi do mojego projektu. Do mojego tajemniczego projektu, który wcale nie jest tajemniczy, ale jeszcze nikt nie zgadł, co to ma być. W sumie mało próbujecie. A? A? To tyle na dzisiaj. E, szybko, łatwo i przyjemnie. <laughs> Dzisiaj nie mam co wam pokazać.
E, bo hafcik zrobiłam szybko rano, to troszeczkę, gdzie to jest, gdzie jest moja chałupka? A, tu chałupka jest. Chałupkę tylko naprawdę chwilę wyszywałam, naprawdę nie miałam ochoty wczoraj na haftowanie, jakoś tak ostatnio mam dni na nie. Ale, no i też właśnie przed chwilą robiłam pierogi i muszę jeszcze się ugotować na dzisiaj. Bo dzisiaj pierogi z mięsem, <laughs> nie z grzybami. I tu widzicie, no trochę krzywe są te, te koraliki i nie wiem, jak to mam zrobić, bo nie było napisane, czy wyszywać je półkrzyżykiem, czy wyszywać je całym krzyżykiem. Ja je wyszyłam sobie krzyżykiem całym, ale nie wiem, czy to jest dobrze, czy to jest źle. Nie wiem, czy to jest dobrze, czy to jest źle, no ale już będzie jak będzie. Mam tak wyszyte i tak jest, o tu coś jest luźno. No nie wiem, tył jest brzydki, nie? Okej, okay. Dobrze, że jest filc, który przykle przykleję na, na tył, jak skończę w pracy. Okej. To dziś tyle na dzisiaj. Eee, trzymajcie się i do zobaczenia jutro. Pa, pa.
If you want a Christmas day, I can give you a cup of cocoa. Even if it was cold.